Jeszcze? I to się nie przekręci.
Nie. Zajebisty, nie? Przemek <laughs> nie przy tej przyczepie stoi. Ciekawe, kiedy się kapnie. Jeszcze się nie kapnął. <laughs> Kapnął się. Stoi. Co tam?
Dobra. To nic nie trzeba przykręcić?
E, powietrze spuść.
Na dół. Dobra, już dobra.
Dobra, idziemy rozplandekować i sześćdziesiątkę przestawić. pięćdziesiąt motogodzin, sześćdziesiątka. Rewersu szukam. Dobra. Per, per, per. Pochodziła, odpaliła.
Jak to się odbywa?
Kajty, chopie.
No tutaj.
O. Plandekę trzeba ściągnąć. Całkiem chyba. Bo Maniura tutaj jak woził popiół, to podarł ją.
Uuu.
Mówi, że ją naprawi. Tutaj w tym miejscu. Mówi, żeby ściągnąć.
Abonent jest czasowo niedostępny.
<gasps> Uuu, Maniura, co tam, co tam robisz?
Proszę zadzwonić później. The number you are trying to reach is currently.
No i ja dzwonię do niego, on nie odbiera. Ja odłożę telefon, on będzie dzwonił, ja nie będę odbierał. No i koniec koleżeństwa. Ale ten zestaw to jest potężny, pięknie to wygląda. Przyczepka umyta i pójdzie do obornika. Później mi się umyje, trzy dni wożenia będzie. Dobra, ja tu burty od razu pootwieram. Tutaj od razu sobie psiknę tym psi psi. To jest zajebiste. Już teraz będzie chodziło. Wieki.
A w sumie nie możemy wejść, wsadzić tego tu do środka i tamtędy wyciągnąć?
Nie, tędy będzie dobrze. Co, ciężka jest?
Tak? Nie wiem.
Tylko żeby nie złamać poprzeczki, nie? Trzymasz?
No.
Ja sobie opuszczę i wezmę od ciebie, nie?
Dobra.
Tylko żeby poprzeczki nie złamać. No, puszczaj.
Trzymasz?
No. A ile babcia taki siewnik?
Nie wiem, ile dziadek chciał.
Dziadek? A co mam dziadkowi oddać?
Ale on mówił i za ile masz sprzedać?
Za cztery stówy sprzedałem. Dobrze?
Nie wiem, powiem dziadkowi za cztery.
No to będzie awanturował się. Jak nie?
Wszystko żeście wysprzedali, naszą pracę, już nic więcej my tu nie dołożymy.
Okej. Babcia. Pa, dobrze. <laughs> Nie?
A gdzie jedziesz?
Dziadek mówi, takimi maszynami to jeszcze sto hektarów by obrobił.
A, a, a gdzie jedziesz?
Ściągamy, przygotowujemy przyczepkę do wożenia obornika, bo będziemy jutro wozić obornik.
Ty, tym, tą przyczepą obornik?
Też tak.
Oj, wy cholery.
Co?
Wszystko zniszczycie.
A co mamy wozić taczką?
No pewnie.
No, taczką? Przyczepa jest po to, żeby wozić. Zmieniliśmy zdanie. Kiedyś mieliśmy tak, że ojej, kupiliśmy nowe, nie będziemy używać do pewnego czasu, nie?
No tak, no i to, to, a, a co tamte przyczepy gdzie są? Nie dobre?
Też są dobre, tylko że tego obornika jest Babcia, ja ci powiem tego obornika.
Na dwa, dwa ciągniki będziecie?
No, ze czterysta ton.
Na dwa ciągniki będziecie wozić?
Nie, tata będzie ładował, ja będę przyczepę, przyczepę tylko.
Aha.
No, bo to daleko. Jakby blisko, to byśmy tamtymi przyczepami.
No, no.
A to tam wozić, jeździć, to to lepiej takimi dwoma zestawami i szybciej pójdzie.
To ojciec się godzi?
No.
No ale miał ktoś przyjechać po groch.
Tak, o osiemnastej będzie.
To ten sam? Nie.
Nie, inny.
Inny. A to z kaszą był.
To gdzie? Sępólno Krajeńskie to nie Kaszeby.
Jakie?
Sępólno Krajeńskie?
Jezus, aż kurwa.
Z Bydgoszczy, pod Bydgoszczy.
O Jezu, to tam takie jeszcze dziadostwo na takie siewniczki sieją.
On tylko wziął, bo ma tam dziewięć hektarów parku i taki malutki ciągniczek ma, taki, nie wiem, piętnaście koni, dwadzieścia koni, nie wiem, taki dwadzieścia pięć.
A. Aha. Ten mu się nie podobał? Ciągnik?
Po, nie, nie, nie patrzy, nie, nie patrzy, nie patrzy.
Tamten, tamten żółty?
A co byś sprzedała?
Ja nie wiem.
No ja też nie wiem. Co?
Jak on, jak on jest nieczynny.
Co? Jak nie czynny? Zobacz, przejechałem dwa metry. Termostat, kurwa, babcia, no już tam wypominasz. Termostat tylko do wymiany.
No to tam cały czas coś do wymiany.
No, to, to jest, to jest składak.
Mm, a po chuj taki składak robiłeś?
Made in Kaszebę. Made in Kaszebę to jest.
Po co ty kurwa nagrywasz, ja nie widziałem. Po co żeś taki składak robił?
No widzisz, babcia, no tak chciałem, nie? Tak ma być, jak to dziadek mówi.
Tak, gówno tak ma być, był ładny.
Amerykański. No, do kabiny przyjdą jeszcze ulepszenia.
I
O Jezu, babcia, tam jest kurwa ze dwa lata jeszcze roboty przy nim.
to, o Jezu, żeby go szlak wziął.
<laughs> Nie no, żartuję.
To weź go tam gdzie wywieź.
No chodzi wszystko, no takie teraz robią te części, że to wszystko co chwilę coś się wydarzy. To nie są części teraz y, spowodowane tą, tym ulepszeniem. No termostat padł, no kurde, no to, to w każdym się może zdarzyć. Tam, tam, nie? Dobra. Dobra, trzeba zawołać głównego operatora. Stój! Do tyłu. Dobra.
Kręci się tutaj po prostu, nie?
No.
O.
Ale to też masz plusy całkiem, bo jest pojemna w chuj.
Widzisz? No, nas nasmarowałem, to lepiej teraz się zamyka. Dobra.
Ale masz problemy chyba, żeby widzieć, co jest z tyłu, nie?
Smarowana była na zimę, tylko po prostu te... O. Te trzeba przesmarować. Uuu, Picasso. Co on tam robi? Odkładnie smaruje.
Ci już tłumaczę, że będziesz kurwa stamtąd później heblował.
Dlatego, a czy przy tej żmijce da radę zrobić na tym żeby przedłużkę?
Tak, można kupić dwumetrową i wtedy się zesrasz, jajca się oberwą, a jej nie dźwigniesz. Wiesz? Się zastanów. To chyba waży sto pięćdziesiąt kilo teraz, a jeszcze chcesz następne pięćdziesiąt dołożyć.
Zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj awarię tego włącznika. Tata miał awarię. Prawdopodobnie sprężynka tutaj strzeliła, bo ona jest chyba taka wygięta. Jak i w tą, tak i w tą działa. I co tu się stało? Nagle ci zaczął zmieniać sam. Awaria po dziesięciu tysiącach. Kamera mi się rozładowała, jak widzicie mamy tutaj ten wichajsterek zepsuty, o, pyk, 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 pyk. Nie działa. Sprężynka pewnie pękła. I mamy tutaj o oryginalny <laughs> Made in Mexico John Deere'a. O, nówkę. Dobra, musimy to najpierw odkręcić. Dobra, zdemontujemy to, widzimy się chwilu, za chwileczkę. No wtedy tak, jak to odkręcimy.
Co? Nie dojdzie. Ale tu są trzy, a gdzie z drugiej strony, bo ja nie widzę.
Tutaj jest tył.
Ale jak to ruszysz, to co wtedy się stanie?
No tą, <laughs> ten, to wyciągnę, nie? Tą blachę. Żeby tutaj...
Jezus, tam bym zrobił dziurę obok, kable przepuścił i miał w dupie to ruszać. Przecież...
Dobra, już jak tak mamy zrobione, to już ten.
Przestań, to przecież to jest...
<laughs> Ja pierdolę, kto to wymyślił w ogóle w to w John Deere, wymianę tego guzika, to naprawdę... No jest to bardzo przemyślane, jak widzicie. E, nie możemy przełożyć tego ze względu na to, że tutaj jest za mały otwór i ta wtyczka nie przejdzie, o widzicie. Dlatego trzeba było rozbierać całe, całą tą budowę, którą bardzo ciężko było rozebrać, bo nie wiedzieliśmy, że tu jest zatrzask. Później dopiero patrzę, zatrzask.
Żeby później ja nie było z tym lewarkiem, że, że będzie problem do...
Dobra, robimy. Po co psułeś? Widzisz? Moja szyba szybciej się wymieni.
Nie odkręci tego.
Nie odkręci? Ciężko?
Co? To nie jest taka prosta sprawa.
Tutaj widzę jest, o, miejsce na ten klucz. No dało nam się odkręcić trzy śruby i mamy tutaj taką lukę, o.
No jak się to udało? To pół ciągnika trzeba rozebrać.
Proszę ja ciebie. Teraz dawaj tą wtyczkę. To, to jest nie to.
Tam jest. Mam ją wcisnąć tu?
No mi widzisz ją w ogóle?
Wcisłeś?
Nie.
Pierdzielę, żeby się nie wygiął tam. Jak się zawinie, to już do widzenia z tą wtyczką.
O, skoczyło. No chcę...
Dobra, w drugą stronę. A, dobra, no i zobacz tam, jedynka jest?
Dobrze, obojętnie.
Przeskakuje?
O!
Przeskakuje? No to dobra, no to było.
Co, myślisz, że misja kompletna?
Jak przeskakują tam na pulpicie, to musi działać, dobra.
No, nawet piątkę wbiło, nie wiem jak to jest możliwe.
Czyli... Dobra, wyjdź, wejdź do jedynki.
Piątkę, ty piątkę wbiło.
Dawaj do jedynki. Będziemy mieli pięćdziesiąt trzy na godzinę. Jest?
Jest, dobra, sprawdzone.
No i teraz, kurwa, Dobra, teraz tego.
Te, te. Bo jeszcze przez tamto musieliśmy przedziać go. Pokaż mi ten, tamtą, e, plastik ten. Wiesz, o co chodzi.
A pewnie, że błąd, no. Jeszcze ten plastik. Bo w nim się... No pewnie. Przez ten plastyk jeszcze.
Ale może tak przedzieje.
Nie. Bo kostka z góry jest wciskana.
Ale mi się udało wyciągnąć ją na dół.
No nie zepsuj tylko. Nie, nie, kabel odpierdolił.
No, odwrotnie, widzisz?
No nie mogę celnąć. O.
Celłeś?
Nie wiem. O, cel. Udało się.
Widzicie, ciepło się zrobiło, to teraz tylko krop.
Cały czas nosiłem.
No tak, tylko pod jeszcze jedną.
Co? A, no tak.
Pod jeszcze jedną bluzą.
No, o.
Dobra.
No patrz, udało się. Gówno za teraz.
Mamy to zrobione.
Ale kombinacja.
<laughs> Byśmy zapomnieli przez to przedziać i by było znowu mańko, nie?
No.
Dobra, teraz tylko tak.
To trzeba teraz tu ustawić, jakąś zapadkę. Tak? Czy jak to było?
Tak, tak, tak. O, teraz tu. Tam to ładnie włożyć. I będzie gitarowo, nie? I przykręcamy. Misja kompletna. O.
Czy już nie działa? Już zepsułem. Jedno naprawiłeś, drugie zepsułeś? Tak? Jedno naprawiłeś, drugie zepsułeś? Działa czy nie działa tam? Zegar.
Ma dziewięć bar prawie, to nie podniesie się.
Ile pokazuje?
Prawie dziewięć.
No już jest zepsuty. Poruszaj nim, może, może masa potrzebna czy co. Chodzi. Zanim, zanim będziesz gdzieś jechał, to zamknij prawe drzwi. Masz. Masz tam to włóż. Drzwi zamknij.
A co? A weź zamknij lewe. To ty będziesz jechał.
Bo będziesz miał koszty.
<laughs> Koszty? O, ole, o kurde, pięć złotych zarobi. Umyć panu szybkę? <laughs> <laughs> Jaki magik. I czysto, nie? I można jechać. Resztę o bluzę.
Też wiesz? Ona wtedy gaz, pamiętasz?
No, zgasł, bo po prostu prąd uciekał, nie?
No.
A jak prądu nie będzie, no to nie będzie ee, podawał paliwo.
No. I, i tu wtedy. A tu fajnego elektryka mamy. Tylko zajebiście drogi. Kurwa. Jezus kochany. Niech, oby nie wzywać, bo... No, zajebisty jest i dlatego się ceni.
No, ale doszliśmy do ładu nawet co się działo, jak nam gaz, nie?
Nie? No ciekawe co z tą świecą.
Przepalił się kabelek, pamiętasz?
A teraz świeca też była? Teraz...
No świecę, no.
Ale rano, a teraz?
Nie, teraz normalnie chodzi przecież.
Teraz nie. To może kurwa coś...
Rano, jak odpaliłem go.
Ale przecież... Nie, nie, bo jak jest woda, to...
To co świeci?
Jak jest woda, to świeci od wody czujnik tam jest.
Aha.
A od tej świecy to jak zalejesz czujnik, to, to świeca niby żarowa e, miga. Lub jak prądu znów nie ma tutaj. To się świeci.
Coś takiego.
No.
Trzeba będzie zobaczyć. Jeździć i obserwować. Dobra, my idziemy na obiad.
Za dużo nie ma co się przejmować, bo wiesz...
<laughs> No, bo za dużo kosztów.
No.
A już tam na koncie są minusy.
Jak się... Jak się tego... Coś filterek nie trzeba dmuchać, bo czyściutki, zobacz.
Nie, on co tam, przez cały czas było...
Czyściuteńki.
Padało, nowy filtr. Tu u góry masz zakurzony, nie?
No to, to sobie. A płynu nie trzeba dolać, bo tak troszeczkę mało. Co?
Jest dobrze.
Jest idealnie na środku.
Co, to jest akurat i środ... na środku. Dobra, my idziemy na obiad i widzimy się w kolejnym odcinku.
Ale tu byśmy lampki wstawili mu takie te migające.
Jak Snella ma, nie?
Snella to tam ma naokoło.
Ty, ale ci powiem, tutaj by trzeba było zamontować tak jak yy, u góry, nie? Kierunkowskazy. Nieraz wiesz, maszyna nie zaświeci, a u góry fajnie by świeciło jeszcze dodatkowo.
No, no. No kierunkowskazy się zgodzę, ale nie te lampki co dwadzieścia centymetrów.
Tak. Nie, nie, nie.
O, ja oglądałem ten film jego, to, to on się normalnie, ten sprzęt się gubi na filmie w, w tym świetle. Ja tu to bym tam dał, o tak. Tu bym wpierdolił.
No,
A czekaj, to nie będzie widać. A o to chuj, gówno.
no nie będzie.
A jak ten ma wpieprzony, jak on ma? A, bo my mamy tą ramę zasraną.
Czekaj, tu jest! O! Tu jest halogen! Tu. Ten. czterysta watów.
To jest pięćsetka żarówka.
Tak? Ale on lepiej światło daje, czy temperaturę?
Możesz mi powiedzieć. Tam jest taka duża... Nie, żarówka normalna.
Mhm.
Na kwokę to jest inna żarówka.
Ale to dla świń brałeś przecież, żeby dogrzewać.
To jest... Nie, dla świń było... Nie, nie wiem, chyba tam jest na strychu. To jest, to jest inne, bez obudowy, bo by ci kurde ten plastik stopiło.
Aha.
Dobra, my idziemy.
Tylko sama kratka jest. A wiesz, o co chodzi?
Lampki można by było?
Tu jest ta rama. Jakby tej ramy nie było, to by fajnie tutaj pod, złączył razem z, z tym. Yy, te migające stroboskopy, czy jak?
Ale u góry przecież po co?
Stroboskopy.
A migające chcesz?
No. Tak ma Niemen.
Ja myślę, żeby zamontować po prostu tutaj takie dodatkowe naboczne. Są takie, widziałem dodatki, że można na kierunkowskazy, nie? U góry, to zarąbiście będzie. Bo jest nieraz maszyna i nawet wiecie, w maszynie jest yy, brudna lampa i nie widać.
Tak, takie wystające. Ale wystające na bok.
Tak.
Tu wystające.
Wystająca na bok.
No. Tu na narożnikach wystające, wyprowadzony kabel w słupku i tam, yy, żeby wystawał jeszcze na bok.
Mhm.
Ty, to by mogła być obrysówka, tylko pomarańczowa. Jak obrysówki są.
Mhm. Ale to musi być gięta na gumie.
Tylko pomarańczowe. No na gumie. Mówię, obrysówka yy, do przyczep. I taka wystająca. I wtedy pomarańczowe, żeby było światło z jednej i z drugiej. A są takie? Pewnie są, teraz wszystko jest. I wtedy tak, bo ona musi być gięta, żeby jak wiesz, gałąź czy coś i wystawała, żeby tak te co najmniej dziesięć centymetrów wystawała, nie? To by było dobre. No, ale przecież my mamy wszystko oświetlone z tyłu.
Tak, tylko wiesz, jak maszynę masz u góry, siewnik czy coś.
No to siewnik oświetlony jest, sprawne wszystko.
No tak, a, a jak y, pracujesz na polu, lampy zaraz brudne, nie widać aż tak w siewniku tych.
W siewniku są zawsze czyste, one są tam na górze.
No.
Co ty opowiadasz?
Ale nieraz wiesz, nie złapałoby w przyczepie czy coś.
Nie, to, to w tym, yy, to w rozsiewaczu Amazonce, to tak, one zachodzą.
W jakiejś maszynie. Tak.
To po prostu przed wyjazdem na drogę trzeba iść i tylko wytrzeć.
Tak.
Ale to by się nie chce.
Ale... No dobra. Idziemy do domu, widzimy się później. W kolejnym odcinku.
Zamknij drzwi.
Tak.
Zamknij drzwi i kluczyk yy, przeklej.
No, dobra, niech będzie tak. Nikt nie ukradnie, co?